W ciągu kilku godzin został aresztowany przez Korpus Strażników Rewolucji Islamskiej, a niecałe dwa dni później zostawili jego martwe ciało w domu rodzinnym. Mój bohater to smutna historia, którą warto nagłośnić, szczególnie dla anglojęzycznego świata, gdzie takie opowieści są często pomijane. Jest irański aktywista, dysydent. Nazywa się Omede Salak. Kilka dni temu nagrał siebie na wideo, jak pali zdjęcie Chameneiego Ajatollaha. W ciągu kilku godzin został aresztowany przez jeden R G C. Jeden wierzę, że to było mniej niż dwa dni później. Odstawili jego martwe ciało do domu jego rodziny. To nie jest nic niezwykłego. Właśnie na to chcę zwrócić uwagę. To jest tragiczne i okropne, ale to nie jest coś rzadkiego. Wiele osób pewnie zapyta, dlaczego on to zrobił, skoro to takie niebezpieczne. dziewięćdziesiąt milionów obywateli Islamskiej Republiki żyje jako zakładnicy i desperacko potrzebuje pomocy, gdy urzędnicy Trumpa i lewicy dalej ignorują los Irańczyków, twierdząc, możemy zawrzeć umowę biznesową i wszystko będzie dobrze. Tych dziewięćdziesiąt milionów ludzi cierpi ogromnie pod rządami Islamskiej Republiki, do tego stopnia, że wielu z nich, w tym osoby, które znam lub znałam, ludzie, z którymi przeprowadzałam wywiady zawodowo, woleliby umrzeć, niż dalej żyć pod rządami Islamskiej Republiki. Jeden, tak nie powinno być w kraju, który jest tak bogaty w zasoby naturalne, tak bogaty historycznie i kulturowo jak jeden Iran. To oburzające, że coś takiego wciąż się dzieje w największej gospodarce na Bliskim Wschodzie, jedynej takiej gospodarce w tym regionie. Więc Omede Salak, który niestety został zamordowany przez I R G C, kolejna ofiara Islamskiej Republiki, jest moim bohaterem tygodnia.